Cześć, cześć, tu Piotr Koniec, czyli Cooldan, ze mną jest Kazz, Adrian Trollnaś, czyli Adek,
Hej.
Elo.
Grzegorz Wojewoda, czyli Prez i Maciek Ciepliński, czyli Razer.
Siema.
Yo, yo.
I witamy was w Watch Dogs dwa. Już tutaj pokazuję wam w międzyczasie mapę San Francisco, w której gra się dzieje. W międzyczasie również w tle było widać Golden Gate, jeśli się nie mylę.
Wie, wie, więcej wody niż miasta widzę.
No widać takie miasto.
Brzydsza niż w jedynce jest mapa. W ogóle nie klimatyczna.
<laughs> Nie, nie trzyma się kupy.
Mapa jest jak z Google tych. To jest, tak wygląda apka, w której mamy misje główne i poboczne i no wiesz, to jest takie efekty, czy też misje, które
Ale mu się pogliczowało.
Bo on jest hakierem, wiesz.
już mamy zrobione.
Aha.
No. O, chodniki hakuje teraz widzę nóżką.
Eee, teraz mamy...
Ładnie,
Nie, on sobie tak stoi
To jest
ładnie nóżką się
elegancko.
fajne, że zahaczył tą nogą o chodnik.
opiera.
To jest bardzo fajna animacja.
No.
Serio.
Zahaczył.
Nie, o, tu animacja postaci jest w ogóle całkiem elegancka, to jak on się porusza i tam bawi tymi wszystkimi rzeczami.
Ale mu to...
Na przykład jak ściąga, jak zaczyna z kimś rozmawiać, to wyciąga słuchawki z uszu normalnie, to jest super.
Tak, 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 tak.
Badania.
O, super.
Tutaj, jak widzicie, jest, są oczywiście te rzeczy, skille do odblokowania. Do niektórych skilli tych najwyższego punktu trzeba mieć znajdźkę znalezioną wcześniej. To kluczowe dane w Fort coś tam, czy też do tego. Do innych wystarczą punkty. Punkty dostajemy za levelowanie tak naprawdę, czyli zbieramy followersów, czyli expa za wykonywanie zadań. Oprócz tego mamy odtwarzacz muzyczny. Nie będę odpalał muzyki, bo zaraz by YouTube nas tam zaatakował. Natomiast lista kawałków jest całkiem spora i to jest śmieszne, bo ją się zdobywa na zasadzie SoundHounda.
Nie no...
To jest Uber tutejszy, a to jest aplikacja, która służy do robienia sobie selfie na różnych interesujących <laughs> punktach San Francisco.
On tańczy chyba. Zrobimy sobie selfie?
Nie, zro- nie zrobimy sobie selfie, o to właśnie widzisz, natomiast
Zrobimy? Nie? Nie.
Nie, bo tam
zaraz wam
O.
musisz się dostać w różne miejsca, wiesz, Kaz.
pokażę. Tak, idziesz w konkretne miejsce, robisz zdjęcie i wtedy to twoi, twoje ziomeczki to komentują.
Lajki się dostaje.
Ale tutaj nawet są, tutaj fajne są aplikacje nawiązujące do, do rzeczywistości.
Dokładnie. I teraz... Czekaj, bo, bo jedną rzecz chcę wam pokazać, dlatego że jedną z miejsc jest... Tadam! Siedziba Ubisoftu Fransa San Francisco.
Nice.
Słabo, po prostu to, to a też trzy, trzy zdjęcia musiałem zrobić.
Ale tak, takie ciemne te zdjęcia masz trochę.
Nikt by nie uwierzył.
Bo to w nocy było.
Cooldan po nocy hakuje.
No, w każdym razie tu są różne apki, które nawiązują do rzeczywistości.
Dokładnie.
Jest na przykład Noodle Maps, czyli mapa, mapa normalnie miasta i, i takie to jest sympatyczne bardzo. Bardzo mocno.
Tak, i to co Adek powiedział, że mapa wygląda gorzej, bo mapa wygląda tak naprawdę graficznie tak jak Google'owa mapa, nie?
Ale wiesz, Adek się nabijał po prostu, no, że, że klimat nie ten, co w jedynce.
Czyli jest realistycznie.
O, w Poznaniu u nas też są takie pasy rowerowe, tylko że czerwone teraz.
Tak, przez,
Zobacz, nawet
O!
przez
tramwaj mają w San
Poznań
środek miasta
Francisco.
drugim San
cudownie.
Ty masz w
Francisco.
No,
Poznaniu tramwaj?
Generalnie z tym, co Press mówił, z tym nawiązywaniem do, do, do naszego świata, to jest tego po prostu absolutna masa.
<laughs> drugie San Francisco.
Wszystkie nazwy firm takie jak Google, Noodle, Apple, Facebook i tak dalej.
Pasy rowerowe od Poznania ściągnęli.
Wow.
No dobra, słuchajcie, misję, mamy misję, gdzie musimy się whakować tam, gdzie jest ten punkcik elegancki.
No, pasy rowerowe z Poznania.
Zaczynamy oczywiście od rozpoznania się za pomocą kamery.
Czy to jest siedziba E A?
Jak...
Bo jest Electronics?
Nie, to jest haum, haum, nie?
Aha.
E, jak poznaczymy sobie wrogów, to potem ich widzimy na mapce i na podglądzie.
To dlatego taka brzydka jest, wiesz.
Odpaliłem drona, dlatego że generalnie gra jest mega fajnie zrobiona, bo możemy robić, możemy wszędzie wchodzić z pieścią na ustach i z pluwą w dłoni.
Wow.
Możemy być typem, który nawet nie wejdzie na cel misji, a i tak wszystko zrobi, tak jak ja właśnie teraz. No albo możemy trochę się przekradać, trochę obijać mordy. Staram wam się pokazać i trochę drona, i trochę obijania mordy.
Ta, to jest super, że można zrobić misję dronem, nawet nie wchodząc na plac y, misji, to jest ekstra. A dron w ogóle jest żywcem wzięty z Rainbow Sixa, nie?
Hmm.
Czy to jest zamiast skakania po kamerach z jedynki?
To, co teraz się stało...
Znaczy, tu też masz skakanie po kamerach.
Znaczy też możesz skakać po kamerach, absolutnie. Tylko po prostu dronem możesz fizycznie jeździć, otwierać drzwi, bo są na przykład takie rzeczy, które trzeba zhakować fizycznie.
Aha.
Musisz podejść tam i wsunąć kartę kodową. No i to może ten dron zrobić. W ogóle to jest śmieszne, bo większość drzwi się po prostu otwiera hakując, a nie klamką, więc jak kiedyś były drzwi, które było trzeba otworzyć klamką, to ja nie wiedziałem, czemu nie mogę wejść, bo nie mogłem znaleźć miejsca, które się hakuje. Tutaj pana potraktowaliśmy prądem właśnie.
Ale żeś panu krzywdę zrobił.
Oż ty.
E, oj, tam krzywdę, śpi sobie, widzisz się z...
Ale on śpi właśnie, bo, bo jak, ich, jak użyjesz tych przedmiotów z otoczenia, to oni zasną, ale się obudzą, albo przeciwnik może,
<laughs> No śpi.
Tam.
Prąd to wiesz.
znaczy kolega może go podnieść też, a jak sprzedasz mu taką standardową polską piąchopirynę, to już nie wstanie koleżka wtedy.
Nowe tabletki na sen. O.
Teraz poprosimy, żeby pani poszła spać też, bo pani nam tutaj będzie przeszkadzała, więc
Czyli też kolejne nawiązanie do Polski, brawo.
Biedna pani.
o, już jest dobranoc.
O, tabletka na sen na pufie.
Dobra.
O, nakrzyczała się przed snem.
Jak każdy wieczór Kaza.
To.
Już. <laughs>
Ja? Mój wieczór? Ja nie krzyczę przed snem, wypraszam sobie. Nie ja.
Tutaj, tak jak w ogóle, tak jak widzicie w międzyczasie, jak się wyceluje na punkt te, ludzi, to jest dokładnie tak samo jak wcześniej, czyli dowiadujemy się tam jakiś ich, nie wiem, kim jest, albo jakie ma zainteresowanie, że nie wiem, wspiera katolików, albo lubi zwierzęcą pornografię, albo kradnie gry z internetu.
O.
Każdy wieczór Radka.
O.
Oprócz tego oczywiście znajdźki, znajdźki w cudzysłowie nazwijmy to fabularne, właśnie to są, nie wiem, czy to jakieś rozmowy es em esowe, czy tak jak teraz widać, yy, nagranie dźwiękowe, gdzie...
Ale słuchasz tego, czy generalnie to jest takie, bo jest, bo jest.
Tak, i wiesz co, bo to jest, to wszystko to jest mega, mega nawiązujące. Ostatnio głośno jest o, o Black Mirror, który pokazuje, jak to ten świat przyszłości może być niebezpieczny. I generalnie w Watch Dogsach pod tą przykrywką radosnego i zabawnego klimatu jest trochę tego, tej, tej niedalekiej naszej...
Czyli to jest gra, która ma misję, tak?
No, wiesz, gra jest...
Wiesz co, ona po prostu, ona po prostu zręcznie, zręcznie imituje otaczającą nas rzeczywistość i popkulturę i porusza takie tematy, które są teraz w modzie i, i to jest
Uświadomić.
Na przykład ta znajdźka, która była przed chwilą, to tam pani mówiła o y, zabawkach dziecięcych, które mają wbudowaną kamerkę i które non-stop nagrywają twoje dziecko i możesz udostępnić to do sieci i ona tam się była oburzona, że no come on, przecież nie możemy wrzucać zdjęć dzieci do sieci, bo to się zaraz źle skończy.
faktycznie ciekawe.
To, co się stało w międzyczasie, to to, że czasami, żeby odblokować jakiś punkt y, włamu, to musimy rozwiązać taką prostą grę logiczną, która polega na, jak kiedyś były takie gry w puszczanie wody rurami. To się jakoś chyba Pipes nazywało, coś tam, nie?
To tak się w Bioshocku pierwszym hakowało też, takimi rurami. <laughs> Tak.
Puszczało się
No,
Czyli tak samo jak z
wodę do
yy,
jedynki.
środka.
Tak, dokładnie tak. No i myk polega na tym, że zazwyczaj to jest w tym samym miejscu, w którym jest serwer, ale jak widać na przykładzie tej misji, niestety to jest na zewnątrz budynku, więc musiałem wyjechać moim dronikiem. O, i mamy układ, który musimy po prostu zaznaczyć tak, żeby prąd płynął do celu.
Oczywiście tą misję moglibyście zrobić głośno z karabinem w ręku, nie? Ale, ale właśnie gra daje wybór. To jest ciekawe, że, to jest ciekawe, że, że tak naprawdę większość misji można w ten sposób skradankowy przejść i, i, i jakby...
Chyba byłoby lepiej. No dobra, ale skradankowo dronem, czy skradankowo też tą...
Nie, możesz się skradać ziomeczkiem tak samo. W ogóle nie musisz tego drona używać. To jest tylko opcja. Cooldan teraz się bawi dronem, a ten, a równo...
No dobra, Cooldan, a co jest lepsze?
Wiesz co, to zależy jak wolisz grać, bo jeżeli to jest, to jest, to jest też trochę...
No to tobie się pytam, co dla ciebie jest lepsze?
Mi się dużo fajniej gra właśnie kombinując dronem, tak żeby nikt nie widział w ogóle, żeby nie wejść na teren misji. To jest dla mnie to większy fan sprawia. No bo to jest trochę tak jak w Hitmana, można grać tak naprawdę zabijając wszystkie postaci na planszy i przy okazji cel, nie? A można tak naprawdę wymyślić metodę w ten sposób, żeby nikt cię nie zobaczył i zabić tylko cel. No to tak samo tu ludzie się denerwują, bo mojego drona zobaczyli.
Właśnie, bo jak ja grałem wczoraj, to, to, to kolesie rzucali we mnie kamieniami w ogóle w tego drona.
Ochroniarze rzucają, bo to jest tak, że na, na
Jak neandertalczycy.
Ale metoda!
zastrzeżonym terenie na
<laughs>
O, dron, daj kamienia.
zastrzeżonym terenie mamy zwykłych ludzi, którzy się po prostu dziwią, co się dzieje, i mamy ochroniarzy.
No, ochrona.
Ochroniarzy cię biją, strzelają albo niszczą, tak?
To też z Polski ci ochroniarze, renciści pewnie.
Dokładnie, a...
Kolejne nawiązanie.
W ogóle cała gra powstała w oparciu o polską rzeczywistość.
<laughs> O Jezu.
Piąchopiryna, wiesz, ochroniarze renciści.
<laughs>
Pasy rowerowe poznańskie.
Generalnie to przez to, że te, te hakowanie odbywa się na budynku, to ja postanowiłem wejść człowiekiem.
To, to chyba Izu, ten bokser nasz, kojarzycie?
To kickboxer, wyobraź sobie, że tak, dobrze go kojarzę.
Gra główną... To bokser teraz jest. Gra główną rolę tutaj, widzę.
Jeżdżące śmietniki, R dwa D dwa.
Tak, jeżdżące śmietniki można hakować, też robią śmieszne rzeczy. O, właśnie to jest na przykład cywil, który się zdenerwował, więc ja się też zdenerwowałem. O, proszę bardzo.
Pali mu.
Ale wiesz co?
A dobrze, jojem go.
Mm, a to pan był czy pani? To pa- pan był.
Pan był, pan był. Pan
Nie
Bo tak żeś no
Staw.
wiadomo, teraz to jest gender press, nie wiadomo.
brutalnie pojechał z tematem.
W każdym razie zrobimy tak, że się przełączę na hakowanie z kamer, no bo skoro to jest naokoło budynku, to tak będzie najprościej. Więc przerzucamy się między kamerami tak
Ej.
No, czyli mnóstwo
jak w jedynce.
Jak to się ma czasowo do jedynki?
możliwości różnych.
To znaczy?
Fabularnie. No, to jest po wydarzeniach z jedynki w czasie.
To jest, y, tak, kontynuacja wydarzeń, są, jest nawiązanie do wydarzeń z jedynki.
Da się grać bez znajomości?
Tak, bez problemu.
Tak.
W outrze, znaczy w intrze się wszystkiego dowiadujesz. To się wydarzyło w jedynce,
W aucie się dowiesz wszystkiego.
No w autrze się dowiem.
<laughs> w outrze tym bardziej. O, i udało nam się do, dobić do serwerów, które
Świetnie jest to, że to jest na budynkach ta minigra.
Serwerowy.
mieliśmy zhakować. Jak zawsze tego, tego, co się teraz widzicie, i tego jest pełno, że właśnie jakiś podgląd z kamerek, że tam, nie wiem, widać, że nagrywana jakaś pijacka impreza i tego takiego klimatu wiecznej inwigilacji i bycia obserwowanym, na który gra w pewnym sensie zwraca uwagę, mniej lub bardziej jest bardzo dużo i, i te właśnie znajdźki, nieznajdźki, to wszystko do tego nawiązuje i jest naprawdę mm, Dosyć interesujące.
Ja gdzieś czytałem, że z Watch Dogsami jest jak z Asasynem, że druga część jest w końcu tym, czym miała być pierwsza część. Czy tak jest rzeczywiście?
To nawet my tak na podcaście powiedzieliśmy. <laughs>
Aha, to było, że tam słyszałem.
Tak, trochę jest, bo masz dużo więcej aktywności, dużo więcej tak, te, tego świata yy, sandboxowego, w którym różne zadania wykonujesz i, i, i faktycznie, faktycznie jest to po prostu rozwój w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o, o sandbox i o możliwości, które on oferuje, nie?
Widzę, że tu Watch Dogsy nawiązują też do naszej zachowań na naszej grupie czasami, czyli postowania, postowania zdjęć z różnymi gangsterskimi
Tak.
Ależ, ależ oczywiście.
tam gestami.
Podoba mi się to.
Powiem wam, że no.
Generalnie jeśli chodzi o nawiązania, to po prostu ta gra jest wypełniona nimi po brzegi. Non-stop są jakieś, nie wiem, rozmowy. Bo jak była kampania marketingowa Watch Dogsów, to bardzo dużo ludzi uznało, że to jest gra dla hipsterów i, i ziomali. A tak naprawdę to jest gra dla trzydziestoletnich nerdów. Czy też geeków.
Oczywiście.
Tam jest po prostu każda rozmowa z naszymi tymi kumplami i tak dalej, to jest tylko i wyłącznie, nie wiem, kto jest lepszy, czy Chewie, czy, czy Lando, jakieś nawiązanie do Nieustraszonego. Na każdym kroku co chwilę naczekamy się na coś, czy to właśnie Gwiezdne Wojny, czy nie wiem, Predator, Obcy. Jest tego naprawdę cała, ale to absolutnie cała masa.
Tak, i to jest, i to są takie bardzo śmieszne, bardzo dobrze napisane dialogi, które, które urozmaicają te wszystkie przerywniki filmowe, dlatego że no umówmy się, tutaj fabuła nie jest najważniejsza. To nie jest jakaś wielka konspiracja i historia na miarę The Last of Us, wiecie.
Znaczy historia jest taka, że tak naprawdę grupka hakerów, grupka młodych ludzi hakerów wpadła na pomysł, że ma dosyć złej korporacji i, i musi coś z tym zrobić.
Z jojo.
Takie jest wprowadzenie do historii tak naprawdę.
Mm.
Nie tak jak w jedynce, wiesz, ciężka, ciężka ta, <laughs> mangowy poziom.
Mangowy poziom. No, to takie mangówki takie są. Ostatnio czytałem właśnie.
Generalnie w międzyczasie, jak gadaliśmy, to, to zauważyli mnie, więc teraz jest alarm, ale ja sobie siedzę w serwerowni i pozyskuję dane. Jak ładnie widać, więc mam nadzieję, że mnie...
No, czyli po prostu nie wiedzą, co zrobić, no renciści w cholerę.
No, znaczy, wiesz co, ja pozamykałem
Czekają na policję.
A oni
drzwi.
Czekają na policję.
wiedzą, że w środku się chowa mistrz Polski w kickboxingu, więc wiesz.
<laughs> Wolą nie, nie wchodzić.
Nie wchodzą. Szkoda im emerytury.
To Izu.
Ja pamiętam, że jak łaziłem tam wcześniej, to widziałem, że były takie podnośniki do szyb, ale to chyba nie przy tym budynku, bo myślałem, że może rozwalić szybę i tędy uciec, ale chyba będzie trzeba na koniec uciec standardowo.
Drogą wejścia.
Tak, tam można kogoś wysadzić.
Mościk to ala Siekierkowski.
Oczywiście te wszystkie rzeczy z tam wysadzaniem budynków, hakowaniem przejść dla pieszych, tam komunikacji, tego jest tak samo dużo, tak samo jest masa. Raz niechcący,
A czy może ktoś zhakować na przykład twoje jakieś urządzenia?
no jak mają wjazd hakerów.
To jest multiplayer, tutaj mogą inni gracze wejść i cię zaatakować w trakcie gry właśnie po to, żeby
O,
Mm.
wykraść na przykład twoje dane, nie?
pan dostanie kulką.
Czyli tak naprawdę to jest taka minigierka, dzięki której oni zyskują experience, jeżeli ciebie zhakują, lub ty, jeżeli uda ci się wykryć tego hakera i go pokonać, nie?
Więc są takie, takie motywy, takie metagry wewnątrz gry, to jest bardzo przyjemne. A do tego masz jeszcze kooperację normalnie, nie?
A w kartonach się można chować?
I są misje koopowe.
Nie.
Niestety.
Nie można mieć wszystkiego.
Nie.
Dobra, udało nam się
Nie można mieć.
<laughs> Nie można.
zhakować serwer, teraz musimy po prostu spieprzyć z terenu, z terenu misji. Gdybym był prosem i zrobił to wszystko dronem, to tak naprawdę bym po prostu schował drona do kieszeni i sobie odszedł na luzaku, ale przez to, że ja trochę pobiłem ich i trochę mnie znaleźli, to oni są lekko, lekko zaniepokojeni.
Z buta ich, Cooldan, z buta.
Na przykład otworzyłem drzwi i kogoś słyszę, co to drzwi się otworzyły?
Też bym się zaniepokoił.
To tam jest ten mistrz kickboxingu, to ja tam nie będę wchodził lepiej.
Nie, nie.
O, a propos.
No, ale tu jest bardzo dużo tych mechanik wziętych żywcem z jedynki, yy, tylko że tro, troszkę bardziej rozwiniętych.
On jednak, on jednak pomyślał, że to wiatr otworzył te drzwi.
Dzięki temu to, to jest więcej osób.
No to jest tak jak ma...
No to wiecie, no bigger and better tak naprawdę, tylko że trochę klimat się zmienił.
Czyli jeśli lubię jedynkę, to, to też będę lubił, tak?
Tak, jeżeli chodzi o mechanikę rozgrywki, to na pewno.
Tak, na, jeśli lubisz jedynkę, to na sto procent ci się spodoba dwójka, ale jeżeli nie podobała ci się jedynka, to i tak jest duża szansa, oj, strzelają do mnie, to i tak jest duża szansa, że ci się dwójka
Jej.
Spoko, Cooldan, masz jojo, dasz sobie radę.
spodoba. Generalnie to ja nie będę z nimi walczył, bo jestem miłym hakerem, tylko starałem się spierdzielić.
Uciekaj!
Dobra, tu się udało. Najgorsze jest to, że oni wezwali ochronę, więc jest duża szansa, że zaraz przyjadą, e, przyjadą typy. Dobra, uciekamy.
Siadaj do wana.
Po, polskie służby, zobacz, jak ja dam wolno.
Bardzo mi się podoba konsekwencja Ubisoftu w wykorzystywaniu tych mechanik z poprzednich gier, czyli, czyli tutaj masz zarówno Ghost Recon Future Soldier, jak i Splinter Cella.
Dawaj na rower.
No oczywiście już, już Watch Dogs wykorzystywało te, te myki. Myślę, że też ludzie, którzy grali w Division, mogliby się zainteresować Watch Dogsami dwójką.
A są rowery właśnie, Cooldan?
Niestety też jeżeli chodzi o konsekwencje Ubisoftu, to konsekwentnie też model jazdy jest taki sobie.
Strzelają. Tak, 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 tak. Model jazdy jest bardzo podobny. Tak naprawdę do tej pory z, moich, z mojej przygody z grą jedyna rzecz, do której mogłem się przyczepić, to model jazdy. Cała reszta mi się totalnie podoba. I najlepsze jest to, że wciągnąłem się w łażenie po mieście i robienie sobie selfików. I przy okazji, wiecie, jestem wirtualnym turystą, zwiedzam
Ale
Taka próżna dusza,
San Francisco.
widzisz, ale nie zrobiłeś jednej rzeczy, bo zaobserwowałem, że masz te same ciuchy co na początku gry.
Cooldan, twoja.
W ogóle się nie przebierasz, co?
No, ja sobie kupiłem. Nie, to są trochę podbajeżone. Mam czapkę DedSec i w ogóle, nie?
A, podbajeżone. A, okej. Bo ja pierwsze co zrobiłem, to wydałem całą kasę na starcie na nowe ciuchy, bo tutaj ubioru...
<laughs> Ojeju.
Prez grał już osiem godzin, nie ruszył pierwszej misji jeszcze w ogóle.
Możliwości ubioru w tej grze jest milion. To są, to są Simsy dla, Simsy dla facetów, nie?
Prezi.
Bez kitu.
A i...
Mogę z niego zrobić takiego zioma z lat dziewięćdziesiątych z bagami i
Możesz, możesz,
Możesz. Możesz, tych
bluzą?
stary, ubrać go w gajerki, możesz go ubrać w
ciuchów jest od groma.
Matko, to biorę.
spuści porty, możesz go ubrać w co chcesz.
Możesz go ubrać nawet w motocyklistę w skórach całych, nie?
Czekaj, czekaj, wspu- wspuści porty?
No, takie
No, bagi
Ale to...
opuszczone, workowate spodnie.
zwykłe.
Aha, to do tego się odnosi.
Nie znasz tego powiedzenia?
Dobra, bo myślałem, że jeszcze...
Bo ty nie jesteś z Wrzeszcza, co ty tam wiesz? Ty w Poznaniu nie masz tramwajów nawet, nie?
My się, my się w spodnie nie spuszczamy, ale generalnie...
O Jezu.
Tylko w skarpety.
Tylko skarpety.
Pojechaliśmy po bandzie, ale to ostatnio u nas modne.
W ogóle...
Cooldan, są rowery? Bo cały czas pytam.
Nie, nie ma rowerów. Są motory.
Wiecie, co myślałem właśnie, jak grałem wczoraj? Że byłoby wypas, gdyby był B M X albo deskorolka.
No.
No.
Byłoby.
To jest wisienka na torcie w tej grze.
Czyli generalnie
Jakby dali to w D L C-ku, to bierę.
Będzie w D L C może.
taki min- minus do oceny.
Nie ma rowerów.
Jeden punkt mniej.
Miało być dziesięć na dziesięć, ale bez deski.
Brak deskorolki.
Natomiast y, śmieszne jest to, że, i, że, że ten motyw z tym, bo właśnie teraz jest to, to co mówiłem wam o robieniu selfików, e, że tak naprawdę można poznać jakieś fajne miejsce z San Francisco.
No. Kurierów nie ma.
Nigdy w życiu tam nie byłem i raczej nie będę.
A tu jest nawet więzienie Alcatraz.
<laughs>
Możecie,
Wow.
No come on, jest siedziba Ubisoftu, co więcej.
możecie jeździć tymi samymi trasami, którym jeździł y, Nicolas Cage i Sean Connery w The Rock, więc wiecie, nie?
Wow, super.
No, więc tak wyglądają Watch Dogsy. Generalnie ja jestem cały czas zachwycony i tak jak Maciek powiedział i my powiedzieliśmy na podcaście wcześniej, yy, to jest absolutnie pod każdym względem lepsza część gry niż Watch Dogsy pierwsze, więc jeżeli komuś się podobało Watch Dogsy pierwsze, to dwójka mu się na bank spodoba, a jeżeli komuś się średnio podobały, to i tak jest duża szansa, że mu się dwójka spodoba. To właśnie widać, nawet jacyś tam performersi są do, do odkrycia, ponieważ nie mam pojęcia, gdzie oni tu się kryją, może nie wiem, jest noc, to sobie poszli, to
Ale to jest ciekawe, bo w ogóle nie miałem ochoty zagrać w te Watch Dogsy i w ogóle mnie nie kręciły, jak się pojawiały zwiastuny i tak dalej. A teraz im więcej osób się wypowiada, to wszyscy tak optymistycznie i są tak zadowoleni, że po prostu się hypuje tymi opiniami.
zrobimy sobie selfie przy wielorybie.
Ja wiedziałem, że będą dobre.
Co wy na to?
O.
Bo to dobra gra jest, Maciek, także warto spróbować.
No, więc y, to była przykładowa misja z Watch Dogs. Generalnie tam jest dużo, dużo, dużo więcej rzeczy do roboty. Eee...
To jest wielki falus.
Mhm.
O to...
Dlatego Cooldan chciał selfie przy tym.
No to tym optymistycznym akcentem
To miłych snów w takim razie.
No.
dobranoc!
Dobranoc.
Cześć,
Branoc.
Dobra.
dobranoc.